Kolejne dwa ćwiczenia. Pierwsze będzie na y, tylną taśmę powięziową, czyli pośladki, łydki, uda y, i całe plecy. Plecy będziemy rozluźniać, a będziemy pracować właśnie pośladkami, y, mięśniami dwugłowymi uda i y, tutaj też będziecie czuć troszeczkę łydki. Y, będziemy iść do pozycji mostka i wracać z powrotem w dół. Idąc do góry robimy wydech, zatrzymujemy się u góry, robimy wdech i na wydechu idziemy w dół. Idąc w dół puszczamy miednicę, tak? Czyli yy, odcinek lędźwiowy troszeczkę nam się odsunie od podłogi i poczujecie bardziej kość krzyżową na podłodze niż dolne plecy. W pozycji dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt przy ścianie, tak? Czyli przybliżcie się na tyle, żebyście widziały, że kolano jest w linii z biodrem i stopa z linii z, kola, z kolanem, tak? Czyli mamy kąt prosty tu, kąt prosty tu. Zrobicie sobie dwa razy po osiem powtórzeń. Pierwsze osiem powtórzeń robimy z łokciami przy ciele, czyli w tej samej pozycji, której robiliśmy poprzednie ćwiczenie. Kąt prosty w łokciu, przybliżam sobie łokcie do ciała i delikatnie wbijam je w podłogę. Tak? Tutaj robię wdech i na wydechu stopy dociskam do ściany i ciągnę je w dół i tym ruchem podwijam sobie miednicę, tak? Czyli będę odrywać kręgosłup kręg po kręgu, stopami dociskając do ściany i ciągnąc w dół, tak? I po kolei, kręg po kręgu unoszę sobie miednicę do góry. Tutaj robię wdech i na wydechu powolutku, kręg po kręgu schodzę w dół, czyli nie puszczam jeszcze tutaj miednicy. Miednicę puszczam dopiero na sam koniec, jak już cały kręgosłup jest na podłodze, tak? Jeszcze raz, wdech przez nos, na wydechu kość krzyżowa, odcinek lędźwiowy, odcinek piersiowy, łopatki zostają na podłodze, zatrzymuję się tutaj, robię wdech i na wydechu powolutku odcinek piersiowy, odcinek lędźwiowy, kładę kość krzyżową na podłodze i rozluźniam wszystko. I robię wdech. Na wdechu powinnyście czuć rozluźnienie mięśni na miednicy, rozprężenie klatki piersiowej, zwłaszcza tutaj u góry klatki piersiowej. A na wydechu powinnyście czuć napięcie brzucha, mięśnie na miednicy tutaj też powinny się napiąć, idąc do góry. Robimy wdech, rozprężamy, rozluźniamy. I na wydechu powolutku idziemy w dół.
Brzuch się lekko napina i rozluźniamy na samym dole. Pierwsza pozycja, pierwsze osiem powtórzeń robimy z pozycją ramion przy ciele dziewięćdziesiąt, kąt prosty w, w łokciach, tak, czyli tutaj. Druga pozycja, za drugim razem jak będziecie robić osiem powtórzeń, to wysuwamy ramiona do przodu, łokcie są lekko ugięte i tutaj bardziej chodzi o odsunięcie, widzicie, obręczy barkowej od podłogi, tak? Czyli moje łopatki są na podłodze, ale ja przesuwam lekko barki do, do, do góry. Nie na tyle, że znowu czuję, że wszystko mi się spina tutaj w, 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 w koło obojczyków i, i szyja, tylko podnoszę delikatnie łokcie do góry, otwieram moje górne plecy, tak? Czyli moje plecy się otwierają ładnie do boku i zostaję w tej pozycji. Robię wdech. Czuję, jak moje plecy się pięknie rozprężają i rozciągają i na wydechu stopy do ściany, ciągnę w dół, odrywam miednicę, odrywam dolne plecy, odrywam początek klatki piersiowej, robię wdech i na wydechu powolutku kręg po kręgu wracam, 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 tak, powolutku i na samym końcu rozluźniam wszystko. Tak, czyli osiem powtórzeń, ramiona w dole, osiem powtórzeń, ramiona u góry. Możecie sobie pod koniec tego ćwiczenia rozluźnić troszeczkę plecy. To jest pierwsze w tym zestawie. Drugie ćwiczenie w tym zestawie będziemy robić kołysankę, czyli zaczynamy od znalezienia guzów kulszowych na podłodze, tak? Czyli ustawiamy sobie guzy kulszowe na podłodze, obejmujemy nogi i tutaj na wydechu, czyli ja biorę głęboki wdech przez nos, na wydechu pozwalam, żeby moje plecy się troszkę zaokrągliły. I zaczynam od kołyski do tyłu, tak? Czyli robię wdech, robię kołyskę do tyłu, wracam do góry, siadam na guzach kulszowych. Pierwsza propozycja to stopy na dole, będzie troszkę łatwiej, czyli wracam tutaj, kładę stopy na dole. Druga, troszeczkę trudniej, łapię równowagę, tak? I pracuję brzuchem, żeby utrzymać tą równowagę. Czyli wdech do tyłu, wydech do góry. Wdech do tyłu, kręg po kręgu i do góry, tak? Wdech do tyłu, wydech do góry, tak? Czyli zjeżdżam po moim kręgosłupie, kręg po kręgu. Najpierw odcinek lędźwiowy, później odcinek piersiowy i wracam tak samo. Odcinek piersiowy, odcinek lędźwiowy. Ten odcinek lędźwiowy powinnyście czuć, tak? Że zjeżdżacie po nim. Nie tylko klatka piersiowa, tak? Tylko zjeżdżamy odcinek lędźwiowy, piersiowy i wracamy do góry.